Witam, nazywam się Remigiusz Kielmann, e, mieszkam w, mieszkam w miejscowości Krukówko, gmina Mrocza, powiat nakielski. Prowadzę gospodarstwo o areale sto siedemdziesiąt sześć hektarów gruntów ornych. Zajmujemy się uprawą rzepaku, zboża i kukurydzy na ziarno. W sumie w naszym gospodarstwie przewinęło się już cztery sztuki kombajnów. Pierwszym był kombajn Vistula, drugi polski poczciwy Bizon. Potem przyszedł, zwiększył się areał, przyszedł czas na wymianę na coś bardziej wy-, wydajniejszego i mocniejszego. I kombajnem, który wybraliśmy, został Deutz Fahr Topliner czterdzieści sześćdziesiąt pięć. Kosiłem nim piętnaście lat, byłem z niego bardzo zadowolony. A od grudnia ubiegłego roku jestem posiadaczem kombajnu Deutz Fahr C siedem tysięcy dwieście pięć. Nowy kombajn kupiony od pobliskiego dealera firmy Eurotech. Widzicie Państwo na filmie pierwszy dzień z przyjazdu. Sam przyjechałem nim na, przyprowadziłem go na, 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 na kołach. Kombajn jest także wyposażony w stół do rzepaku, oryginalny niemiecki firmy Ziegler. Dopinany, ale ta, ta, ta czynność naprawdę zajmuje chwilę. Jest też wózek do headeru. Dzisiaj został wykonany serwis, pierwszy serwis, który polegał na wymianie wszystkich płynów eksploatacyjnych, czyli olejów w skrzyni biegów, w silniku, wszystkich filtrów. Serwis był już o ósmej rano. Zrobili to naprawdę bardzo czysto, szybko. Model kombajnu to model C siedem tysięcy dwieście pięć. Jest to kombajn wyposażony w silnik Mercedesa o mocy, maksymalnej mocy trzystu piętnastu koni. Kombajn konwencjonalny, czyli, no, czyli pięć, pięcioklawiszowy. Szerokość listwy tnącej pięć czterdzieści. Kombajn, kombajn posiada zbiornik zboża o pojemności osiem i pół tysiąca litrów.
Kombajn posiada dotykowy ekran, komputer sterujący całym, całą, całą maszyną, na którym można wybrać sobie odpowiednie parametry pod odpowiednią uprawę. Wszystko, wszystko jest robione automatycznie, czyli regulacja szczeliny klepiska, obroty, obroty poszczególnych podzespołów, regulacja sit, wszystko odbywa się poprzez ekran dotykowy. Kabina jest klimatyzowana, jest radio, jest wygoda. Kombajn jest wyposażony w dość szerokie ogumienie przednie o wymiarze osiemset na sześćdziesiąt pięć R trzydzieści dwa. Gleby w naszym gospodarstwie są mozaikowate, to znaczy mamy, posiadamy gleby od klasy trzeciej do piątej.
Są, są i piaski, i są gliny, i są dołki, i są góry. No dołki jest sucho w tym roku, także jeszcze nie wiadomo, jak to będzie, ale myślę, że na tym ogumieniu on sobie spokojnie będzie radził również na podmokłym, podmokłym terenie. Kombajn jest wyposażony w dwa bębny młócące, bęben główny i drugi tak zwany turboseparator, bęben domłacający. Kombajn posiada również, e, to jest patent Deutza, posiada dwie mini młocarnie e, po prawej, po lewej stronie kombajnu, tak zwane takie turbiny, które nie, wszelkie niedomłoty e, są, nie, nie, nie wracają z powrotem na bęben, tylko idą na mini młocarnię. Mini młocarnie wykonują tę czynność, przez co, przez co ten kombajn ma naprawdę sporą wydajność. Witam. Ostatnio widzieliśmy się w sierpniu. Teraz mamy listopad. Jesteśmy w trakcie zbioru kukurydzy na ziarno. Do zebrania zostało u mnie jeszcze ogólnie dwadzieścia hektarów. Dzisiaj na pla- w planie mamy do zbioru dziesięć hektarów. No jak widzicie, kukurydza wyległa częściowo, siedemdziesiąt procent. Zbiór jest utrudniony, ale, ale jakoś sobie radzimy.